Dzień dobry, witajcie w poniedziałkowy poranek. Jak Wam minął weekend? Mam nadzieję, że bardzo dobrze, że bateryjki naładowane i już czekacie z niecierpliwością, żeby tą energię zgromadzoną przez dwa dni, piękne dni, podzielić się dalej. Ja na pewno tak. Wysyłam Wam już moją energię teraz, a za chwilę będzie jej jeszcze więcej, jak tylko rozpoczniemy nasze rytuały i w naszym ciele ta energia zaczyna, zacznie przepływać nie, w niezakłócony sposób. Zapraszam Was do tego, żeby razem ze mną poćwiczyć. Mamy już sto dwunasty tydzień, w którym ćwiczymy rytuały tybetańskie. To jest ponad dwa lata, jak razem online wprowadzamy w życie nasze wyzwanie, które dodaje nam radości, energii, ale również sprawia, że nasze ciało jest elastyczne, jest jak najdłużej sprawne, młode, piękne i dzięki temu możemy dużo lepiej i dużo sprawniej funkcjonować. I dlatego też ja zachęcam do tego, żebyście nie tylko razem ze mną ćwiczyli wy, ale również zachęcali do tego swoich znajomych, ponieważ to naprawdę jest fantastyczna sprawa, która sprawia, że nasze życie staje się dużo łatwiejsze, dzięki której możemy również uwalniać z naszego ciała różne emocje, bo gimnastyka, każdy ruch generalnie służy do tego, żeby nagromadzone w ciele napięcia mogły się rozpuścić. I dzisiaj będziemy myśleć o złości, bo takie jest dzisiejsze przesłanie, które mówi o tym, że w trakcie gimnastyki wyrzucam z siebie całą złość i jest to bardzo potrzebne, żeby ta złość nie gromadziła się w naszym ciele, tylko żeby uchodziła z nas na zewnątrz. Jest to emocja, która jest niezwykle nam potrzebna. Ona sygnalizuje o tym, że dzieje się coś nie tak i że trzeba zareagować, ale bardzo często nasza kultura i nasze wychowanie sprawia, że tą złość tłumimy w sobie i nie okazujemy jej na zewnątrz. A dzisiaj w trakcie ćwiczeń wyrzucamy z siebie całą złość i to jest niezwykle ważne. W trakcie gimnastyki pijemy wodę, zachęcam Was do tego. Ja mam ciepłą wodę z cytryną. Przez cały dzień piję ciepłą wodę. Oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy dzisiaj tę myśl, o której już wcześniej powiedziałam. Wypływa ze mnie cała złość. Wypływa ze mnie cała złość. Skupiamy się na sobie, wykona-, wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynacie, to pozwólcie sobie na to, żeby wykonać mniej powtórzeń. Założenie jest takie, żeby zaczynać od dwóch, od trzech powtórzeń i co tydzień zwiększać sobie o dwa, po to, żeby dojść do maksymalnej liczby dwudziestu jeden. Także powoli, ze spokojem i z uśmiechem rozpoczynamy.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były ustawione względem siebie równolegle. Wyciągnij sylwetkę w górę. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie. Wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyły one to powietrze głęboko tu, gdzie znajdują się Twoje dłonie. W tym momencie brzuch napełnia się jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Ze spokojem powoli oddychamy, skupiając się na tym oddechu, wykonując go w pełni świadomie. I cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij się w górę, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało się obróci i dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, wracając na ten punkt, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie. Z uśmiechem, oddychając, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców i oddychaj do brzucha. A jak już wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ułóż się wygodnie, ręce ułóż swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup jest cały przyklejony do podłogi, palce stóp zadarte mocno do góry, tak żeby uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i palcami pociągnij nogi do góry, starając się, żeby były proste w kolanach, a jeżeli jest to zbyt trudne, możesz się lekko ugiąć. Z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech.
Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wypływa ze mnie cała złość. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. I rozluźnij. Przewróć się na bok. Powoli podnieś za pomocą rąk. Popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstawiając nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Sylwetkę wyciągnij w górę. Oprzyj sobie dłonie o pośladki i spuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając ze sobą łopatki i odchyl się do tyłu. W taki sposób, żeby bioder nie wypychać, tylko żeby zostały w miejscu, a tylko głowa się wychyla. I z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem.
Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wypływa ze mnie cała złość. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I z wydechem rozluźnij, pokręć głową, pokręć ramionami, żeby rozluźnić kark. Popij wodę. I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, sylwetkę wyciągnij w górę, pchając pępek do przodu. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach i spuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę i mocno podnieś biodra do góry. A głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem. Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wydech. Trzynaście.
Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wyż. Wypływa ze mnie cała złość. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. Wydech. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. I zapleć palce. Pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Łyk wody. I do piątego rytuału połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Oprzyj palce stóp o matę. W prostszej wersji ćwiczenia możesz sobie oprzeć ręce na łokciach, jeżeli jest Ci zbyt trudno utrzymywać ciężar ciała na nadgarstkach. Unieś do góry brodę. Podnieś całe ciało w górę. I na wdech wypchnij mocno pośladki, naprężając nogi i grzbiet. W wersji trudniejszej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, podnieś do góry brodę, unieś całe ciało w górę. Ewentualnie możesz pozostawić kolana na macie, tak będzie Ci łatwiej. I na wdech przenieś pośladki w górę, skieruj łokcie na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia. Dociągnij brodę do mostka. Kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy. Wydech. Cztery. Wydech. Pięć. Wydech. Sześć. Wydech. Siedem.
Wydech. Osiem. Wydech. Dziewięć. Wydech. Dziesięć. Wydech. Jedenaście. Wydech. Dwanaście. Wypływa ze mnie cała złość. Wydech. Trzynaście. Wydech. Czternaście. Wydech. Piętnaście. Wydech. Szesnaście. Wydech. Siedemnaście. Wydech. Osiemnaście. Wydech. Dziewiętnaście. Wydech. Dwadzieścia. Wydech. Dwadzieścia jeden. I z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij mocno do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. Do ćwiczenia dodatkowego przejdź do klęku podpartego. Dłonie znajdują się dokładnie pod barkami. Przytrzymaj tułów w miarę uniesiony w górę, tak żeby nie wypinać i nie opuszczać w dół bioder. I będziemy unosić nogę, przyklejamy łydkę do uda i wykonujemy wymachy w górę i w dół, starając się, żeby łydka cały czas była przyklejona. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie.
I zmiana. Druga noga, łydka przyklejona do uda. I zaczynamy. Wdech i wydech. I rozluźnij. Żeby dobrze rozluźnić biodra, to pomachaj na boki. Tak jakbyś machał, machał ogonkiem. Poczuj, jak puszcza napięcie w mięśniach. Popij wodę i połóż się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na sześćdziesiąt sekund. Wytrzymaj w tej pozycji tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Przenieś ciężar ciała do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się dokładnie pod barkami. Głowa, przedłużenie kręgosłupa. Zaciskaj mocno pośladki. Trzymaj sylwetkę mięśniami brzucha. Uśmiechaj się, oddychaj i wytrzymaj. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie, pozwól ciału się zrelaksować.
Oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy, oddychaj do brzucha i całą uwagę skup na oddechu. Poczuj jego przepływ przez całe ciało i poczuj, jak pomaga on puszczać napięcie w różnych partiach ciała. Zacznij od stóp. Świadomie skieruj tam swoją uwagę i rozluźniaj. Następnie łydki, uda, pośladki. Zwróć uwagę, czy wszystkie mięśnie są rozluźnione. Rozluźnij brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowa. Oddychaj i rozluźniaj mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom.
Poczuj, jak powietrze swobodnie przepływa przez całe Twoje ciało, napełniając Cię tlenem, światłem, energią, radością, wdzięcznością. Podziękuj swojemu ciału za tę gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. <clears throat> Podnieś się. Popij wodę. I na koniec pogimnastykujemy mięśnie twarzy. A dzisiaj skupimy się na oczach. Najpierw rozgrzejcie dłonie i przykładamy je do oczu, żeby poczuć ciepło. Oddychaj i przez chwilę skieruj energię na swoje oczy. I teraz będziemy kierować wzrok bez przesuwania głowy w górę i w dół. I tak pięć razy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Ciężko, bo słońce mi świeci w oczy. Teraz pięć razy w prawo i w lewo. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz po skosie. Prawo, góra, lewo, dół. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i drugi skos. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. A teraz krążymy gałkami ocznymi. Poczuj, jak pracują mięśnie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i w drugą stronę. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I to samo ćwiczenie wykonujemy z zamkniętymi oczami. Zaczynamy od spoglądania w górę i w dół. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I oddychaj. Na boki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Skos najpierw jeden, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Drugi skos. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i obracamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i w drugą stronę. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Zaciskamy oczy, mrugamy. Weź głęboki wdech, wydech, popij wodę. Nasz wzrok zależy od sprawności mięśni naszych oczu, więc warto jak najczęściej sobie ćwiczyć w ten sposób, po to, żeby jak najdłużej mieć dobry wzrok. Zachęcam Was do tego. Wypróbujcie i dajcie znać, czy działa. A dzisiaj już bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę, za to, że mogliśmy wymienić się energią. Życzę Wam pięknego dnia i widzimy się jutro. Do zobaczenia.